Rekomendacja, którą dzisiaj przedstawiano, to jest tym elementem uwzględnienia w dużym stopniu tych problemów, które w piśmie z lutego przewodniczący Jakubiak wskazał. Oczywiście jest kwestia, jak to zostanie przełożone na praktykę, no bo generalnie ona nawiązuje do potrzeby czytelnego i przejrzystego budowania oferty, wyraźnego rozdzielania tego, w jakim charakterze bank występuje oraz wzmocnienia tak naprawdę pozycji klienta w sytuacji, gdy występuje zdarzenie objęte ubezpieczeniem, również w sytuacjach skrajnych, na przykład jak śmierć ubezpieczonego i pozycji w tym momencie jego rodziny w relacji do banku, jak i ubezpieczyciela. To dzisiaj w tej prezentacji zostało w uzgodnionej rekomendacji środowiska uwzględnione. Jak to zostanie wprowadzone na praktykę, to jest odrębna kwestia i jak szybko, ale to, że zostało uwzględnione, to już jest bardzo ważne dokonanie.
Jak należy zbalansować zysk, który moglibyśmy uznać za należny, czy też marżę, która jest traktowana jako uzasadniona, a te ryzyka, które się wiążą z produktem oferowanym klientowi?
No tu jest co najmniej są trzy wymiary. Jeden jest związany z charakterem, w jakim bank występuje w relacji do klienta, ale również ubezpieczyciela. Bo często jest tak, że te relacje mają charakter przemieszany, gdyż czasami bank oprócz oferowania produktu ubezpieczeniowego na rzecz ubezpieczyciela wykonuje pewne dodatkowe usługi. My uważamy, że jeżeli jest taki związek, to on powinien po pierwsze być czytelnie ujawniony, co i w jakim charakterze bank wykonuje. To powinno być przełożone również na kwestię prowizji, z której korzysta bank, jej wysokości, ale w zakresie wyłącznie ujawnienia informacji, a nie ingerowania w samą wysokość, bo to jest element, który jeżeli jest czytelnie ujawniony, jest przedmiotem uzgodnień między bankiem a ubezpieczycielem, między bankiem i ubezpieczycielem, również klientem. Klient musi wiedzieć, klient będzie mógł wybrać. My mówimy o tym, że klient powinien mieć swobodę wyboru, a nie, jak często je bywa w praktykach, że tego wyboru, jak i informacji jest pozbawiony. Czyli chodzi nam o nieburzenie dotychczasowego stanu relacji, które powodują rozwój rynku, a raczej uczytelnienie uczestników profesjonalnych, którzy na tym rynku występują, w relacjach z klientem, po to, aby instytucje regulowane jak banki ubezpieczyciele mogły się dalej rozwijać, ale przy utrzymaniu dobrej reputacji. Jak ważna jest reputacja, to szczególnie w dzisiejszych czasach to widać, a z drugiej strony klient będzie miał przekonanie, że dostaje uczciwą ofertę, że korzysta z ochrony na wypadek zdarzeń losowych, które mogą wystąpić i że to ubezpieczenie, za które ostatecznie on płaci, jest ubezpieczeniem skutecznym w momencie, gdy to zdarzenie wystąpi.
Jak w tym kontekście nadzór ocenia stan prac obu izb zmierzających do wypracowania tego, co składałoby się na katalog dobrych praktyk w obszarze Bancassurance?
Ja bym powiedział, że cieszy to, że po 6 miesiącach do pisma z lutego, gdzie zwrócono uwagę na problem, środowisko reprezentowane przez obie izby, czyli Związek Banków Polskich i Polską Izbę Ubezpieczeń, zaproponowało rozwiązania, które kierunkowo uwzględniają przynajmniej znaczną część problemów, na które wskazano w tym piśmie. Ja wierzę, że w momencie, gdy my zakończymy własne prace nad rekomendacją dobrych praktyk kierowanych głównie do ubezpieczycieli, ale i poprzez Związek Banków z ubezpieczycielami, to również i do banków, że owe propozycje w dialogu z obydwoma środowiskami ostatecznie zostaną przyjęte i spowodują podniesienie praktyk polskiego rynku w obszarze Bancassurance na wyższy jakościowo poziom, co pozwoli dalej wykorzystywać bardzo duży potencjał rynku wzrostu usług i bankowych, i ubezpieczeniowych, ale w stopniu, który będzie satysfakcjonujący dla klientów przede wszystkim, dla instytucji i dla regulatora w przekonaniu, że to buduje zaufanie i bezpieczny rynek.